Za nami piękny, słoneczny tydzień. A jak będzie to wyglądało w weekend? Dzień dobry Państwu, Agnieszka Wójcik, zapraszam na prognozę pogody. Piątek rozpoczął się pod znakiem umiarkowanego zachmurzenia, a temperatura w godzinach porannych wynosiła około 5 stopni. W ciągu dnia wzrośnie ona do 10 stopni, a między 12 a 14 możemy spodziewać się przejaśnień i chwil ze słońcem. Po południu chmury ponownie przykryją niebo, a około godziny 16 mogą pojawić się przelotne opady deszczu o niewielkim natężeniu. Wiatr umiarkowany z kierunku zachodniego, osiągający prędkość do 7 metrów na sekundę, co może potęgować uczucie chłodu. Sobota będzie znacznie chłodniejsza. Przez całą dobę temperatura utrzyma się w przedziale od 0 do 2 stopni. Od rana do wieczora dominować będzie pełne zachmurzenie, jednak nie przewiduje się opadów. Wiatr wciąż zachodni, umiarkowany, o prędkości od 3 do 5 metrów na sekundę. W ciągu dnia odczuwalna temperatura może być niższa ze względu na podmuchy wiatru, dlatego warto ubrać się cieplej. Wieczorem miejscami mogą wystąpić mgły ograniczające widoczność, zwłaszcza na terenach podmokłych i w dolinach rzecznych. W nocy temperatura spadnie do około 1 stopnia, co może prowadzić do lokalnych oblodzeń nawierzchni, szczególnie na drogach i chodnikach. W niedzielę pojawi się więcej zmian w pogodzie. Poranek będzie mroźny, z temperaturą w okolicach minus 2 stopni. W ciągu dnia wzrośnie ona do 2 stopni, ale już w godzinach wieczornych ponownie spadnie poniżej zera. Niebo nadal pozostanie w dużej mierze zachmurzone, a około godziny 17 mogą wystąpić opady deszczu ze śniegiem o niewielkim natężeniu. Po zmroku możliwe są dalsze słabe opady, co w połączeniu z niską temperaturą może prowadzić do oblodzeń. Wiatr słaby do umiarkowanego od 2 do 4 metrów na sekundę, wieczorem skręcający na północy, co może zwiastować dalsze ochłodzenie w kolejnych dniach. Na obszarach otwartych może pojawić się efekt chłodzący wiatru, obniżający odczuwalną temperaturę. Kierowcy powinni zachować szczególną ostrożność, gdyż nocne przymrozki mogą sprawić, że drogi będą śliskie i trudne do pokonania. Najbliższe dni przyniosą dużo chmur i spadek temperatury. Piątek będzie najcieplejszym dniem tygodnia, natomiast w sobotę i niedzielę temperatury będą oscylować wokół zera, a wieczorne opady mogą powodować oblodzenia. Warto zachować ostrożność na drogach i przygotować się na zimniejsze dni. Życzę Państwu udanego dnia i weekendu.